Cześć, dzisiaj zaśpiewam wam piosenkę, którą napisałam y, sama y, pa, parę dni temu. No, z pomocą koleżanki, y, której bardzo dziękuję, bo dzięki niej mam tą piosenkę i y, no. Dawajcie łapki w górę i subskrypcje, komentarze. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie lajki. Nie przedłużając, zaczynamy. Pogoda czasami przynosi nam burzy, odgłosy deszczu, kropelki gradu, sopelki. Takie odgłosy natury właśnie tu są. Jest pięknie, jest świeżo, tęcza po deszczu wychodzi nam. Bo w życiu też o to chodzi, by z uśmiechem na twarzy też chodzić, chodzić, by z rzeczy tak drobnych czerpać masę radości i cieszyć się z każdej chwili, bo to jest twój czas. Jest świeżo, jest pięknie, tęcza po deszczu wychodzi nam, bo w życiu chodzi też o to, by z uśmiechem na twarzy też chodzić i czerpać masę radości i cieszyć się z każdej chwili, bo to jest twój czas. Dziękuję. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie mój kanał. To będę na nagrywać coraz lepsze piosenki.